Witajcie, moi drodzy, na webinarze informacyjnym dotyczącym programu oczyszczającego C9. 9 dni do lata, 9 dni do nowej energii. Także cudownie, że jesteście. Pogratulujcie sobie, że ten czas, niedzielny wieczór poświęcacie tak naprawdę dla siebie. Ja nazywam się Dorota Stettler, jestem fizjoterapeutką, limfologiem. Wspieram pacjentów z obrzękami różnego pochodzenia i robię to na ten moment tylko online. Jestem także menadżerem firmy Forever Living Product. Będziemy mówili tutaj na temat wspólnego wyzwania z programem oczyszczającym C9. I taka agenda naszego spotkania to punkty, dlaczego należy oczyścić jelita, co to jest C9, czym różni się C9 od innych detoksów, dlaczego warto zrobić to wyzwanie właśnie z nami i jak dołączyć do takiego wyzwania. A więc, dlaczego należy oczyścić nasze jelita? Teraz zastanówcie się, co w tym roku zrobiliście dla waszego samochodu, dla waszego domu, mieszkania i co by się stało, jeżeli byście tego nie zrobili. Czyścimy okna, żeby lepiej widzieć świat. Czyścimy samochód, żeby dowiózł nas tam, gdzie chcemy. Czyścimy piekarnik, żeby wyjąć gotowe, zdrowe pożywienie, które robimy sami. Czyścimy podłogi, żeby było schludnie i bez bakterii. Czyścimy łazienkę, pracujemy w ogrodzie. I teraz, jeżeli byśmy tego nie zrobili, mielibyśmy problem. Trzeba by wezwać mechanika, który naprawiłby nam pralkę. Dlatego, że kiedy zbiera się kamień, pralka zaczyna po prostu odmawiać posłuszeństwa. Jeżeli nie zadbalibyśmy o nasz samochód, nie pojechalibyśmy dalej, tak? Jeżeli nie zrobilibyśmy serwisu, nie dolali odpowiedniego oleju, byłby problem. I teraz zastanówcie się, czy tak samo zajmujecie się waszym organizmem, który jest waszym domem. I zastanówcie się, kiedy ostatni raz zrobiliście właśnie coś takiego dla waszego organizmu, czy kiedykolwiek. Jesteś tym, co jesz. I proszę wyobraź sobie teraz, że to wszystko, co jesz, trafia do jelit, a tam w temperaturze około 40 stopni zaczyna się proces fermentacji. I w jaki sposób rozpoznać ten proces? Proste. Pojawiają się gazy, wzdęcia, bóle brzucha. W jelitach zostają resztki jedzenia. To są tak zwane szumowiny, które mają często problem, aby się przemieszczać ze względu na istniejące uchyłki. Takie uchyłki widzimy w badaniu, raczej lekarz widzi W badaniu kolonoskopii, które warto też po 40 roku życia zrobić już profilaktycznie. W jelitach człowieka może nagromadzić się wiele kilogramów masy kałowej oraz kamieni, które mogą upośledzić funkcje różnych narządów. I tutaj widzimy to doskonale, kiedy każdy odcinek jelita grubego stymuluje określony narząd. Jeśli dany odcinek zapchany jest szumowinami, kamieniami kałowymi, to następuje wygasanie funkcji danego narządu, a także rozwój specyficznej patologii. I widzicie tutaj na tej rycinie, gdzie mamy najczęściej problemy. Na zakrętach, tam gdzie jest ten ruch mas kałowych spowolniony. I możecie też zastanowić się w tym momencie, z czym macie problem, jakie objawy obserwujecie w waszym organizmie. I wtedy możecie zobaczyć, jaki problem, jaki odcinek jelita właśnie jest tutaj problemem. Jakie objawy świadczą o problemach z jelitami? To mogą być wypryski, także u kobiet w takim wieku dojrzałym. Ja akurat też tak miałam, bo myślałam, że jestem nastolatką w wieku 40 lat. <laughs> Ciągłe przeziębienia, bóle brzucha, brzydki zapach z ust, zapalenie pęcherza, alergie, brak energii, częste bóle głowy, zaparcia czy biegunki, bezsenność, spadki nastroju czy osad na języku. I teraz zastanówcie się, często mając takie objawy, bierzemy tabletki, bierzemy cokolwiek, byle tylko spowodować, żeby tych objawów nie było. Ale bardzo rzadko staramy się poznać tak naprawdę przyczynę. I tutaj mamy pokazane, jak wyglądają niezdrowe jelita właśnie z takimi uchyłkami, zachyłkami, te zanieczyszczone kosmki jelitowe, które powinny funkcjonować tak jak poniżej. Te kosmki jelitowe powodują to, że ta treść pokarmowa i szumowiny mogą właśnie się przesuwać, ale także jest to taki narząd, dzięki któremu następuje wchłanianie składników odżywczych oraz wody do każdej komórki organizmu. Także warto, aby było to oczyszczone, bo nawet kupując suplementy naprawdę bardzo drogie i zdrową żywność, jeżeli mamy problem z zaklejonymi jelitami, to nie będzie tego wchłaniania. I co to jest ten program C9? A więc jest to program 9-dniowy, który Jest programem oczyszczający, który jest idealnym wstępem do zmiany stylu życia. Jest to swoisty restart dla ciała, który pozwala przede wszystkim oczyścić organizm. Dzięki odpowiednim składnikom wspiera detoks i lepsze funkcjonowanie układu trawiennego. Program też pomaga schudnąć, chociaż jest to objaw uboczny, aczkolwiek większość kobiet kupuje właśnie ten program, aby pozbyć się właśnie tych kilku kilogramów, być może aby zmieścić się w letniej sukience, być może poprawić swój wygląd na jakąś imprezę rodzinną, czy ładnie wyglądać na wakacjach. Program ten poprawia także samopoczucie, zwiększa energię i witalność, wprowadza zdrowe nawyki. Dzięki C9 uczysz się świadomego odżywiania i regularnej aktywności fizycznej oraz zmienia perspektywę. Te widoczne efekty motywują do kontynuowania zdrowego stylu życia również po jego zakończeniu. Ja jestem ambasadorką firmy Forever od ponad 2 lat. Jest to firma rodzinna, amerykańska, założona w 1978 roku, a więc istnieje już na rynkach od 47 lat. Działa w 160 krajach, w tym w Polsce od ponad 30. Jest to największy plantator aloesu na świecie. Ma opatentowany proces stabilizacji miąższu, posiada wysokiej jakości produkty wolne od środków owadobójczych, sztucznych nawozów. Produkty są certyfikowane, nie są testowane na zwierzętach. Mamy tutaj gwarancję satysfakcji dla naszych klientów 30 dni, a topowy produkt C9 stosowany jest od 26 lat przez milion osób na całym świecie. I tutaj producent musi tak dostosować ten program, aby ludzie na wszystkich kontynentach poczuli po prostu jego wartość. I co wchodzi w skład tego programu? A więc pierwszy, najważniejszy tak naprawdę produkt to aloes. Mamy tutaj w opakowaniu 2 litry czystego miąższu aloesu. Jest to naturalny żel aloesowy pozyskiwany z miąższu liści aloesu. Jest to flagowy produkt i mamy tutaj bardzo wysoką zawartość miąższu, 99,7% w takiej porcji. Reszta to witamina C jako konserwant. Jakie mamy korzyści? To przede wszystkim wspiera oczyszczanie organizmu z toksyn, poprawia trawienie, wspomaga pracę układu pokarmowego, wzmacnia układ odpornościowy dzięki polisacharydom, dostarcza naturalnych składników odżywczych. Jest on naturalnym adaptogenem, co oznacza, że jeżeli mamy jakiś problem w organizmie, to ten aloes wie dokładnie, gdzie jest potrzebny.
W aloesie mamy 200 składników aktywnych i jest on porównywalny swoimi właściwościami do mleka matki. Kolejny produkt to koktajl Forever Ultra. Jest to koktajl białkowy, bardzo odżywczy. Jest dostępny w dwóch smakach, czekolada i wanilia. Jest bogaty w białko pochodzenia roślinnego. Białko to wspiera regenerację mięśni po ćwiczeniach, powoduje to, że w trakcie tego oczyszczania mięśnie są w bardzo dobrej kondycji, zastępuje posiłki, dostarczając zbilansowaną porcję składników odżywczych, zawiera witaminy i minerały, a także 17 z 20 potrzebnych do prawidłowego funkcjonowania organizmu aminokwasów. Jest to białko, które ja bardzo lubię polecać pacjentom, którzy niekoniecznie lubią gotować, czy przygotowują sobie posiłki codziennie. Bardzo lubię 2-3 razy w tygodniu, aby brali takie białko, bo mają dostarczyć swojemu organizmowi niezbędne składniki. Jest też idealna alternatywa na przykład dla osób, które są zabiegane, które nie mają czasu zrobić sobie śniadania, bądź też dla osób, które mają zabiegi operacyjne. Świetna regeneracja po zabiegu, także bardzo też dobra właśnie alternatywa do posiłku odżywczego. Można też zakupić poza programem. Kolejny produkt to Forever Therm. Jest to suplement, który wspiera metabolizm, zwiększa energię, termogenezę. Jest to naturalny proces spalania kalorii. Jakie są składniki aktywne w tym produkcie? To kofeina naturalna z zielonej herbaty guarany, która podnosi poziom energii i koncentracji. Mamy wyciąg z zielonej herbaty, który wspiera spalanie tłuszczu. Mamy ekstrakt z malin, który zawiera antyoksydanty wspomagające detoks oraz witaminy z grupy B, które pomagają prawidłowym metabolizmie energetycznym. I jakie mamy korzyści? Przede wszystkim przyspiesza metabolizm, wspiera spalanie tłuszczu, dodaje energii, szczególnie właśnie w tych pierwszych dniach programu, bo nie pijemy w programie C9 kawy. Jest też rewelacyjnym suplementem dla osób, które spędzają bardzo dużo czasu za kierownicą, bo podnosi bardzo fajnie koncentrację. Kolejny suplement to Forever Garcinia Plus. Jest to suplement wspomagający kontrolę apetytu i metabolizm tłuszczów. Zawiera HCA, czyli kwas hydroksycytrynowy, pozyskiwany z owoców Garcinii Cambogia. Mamy tu także chrom, który powoduje regulowanie poziomu cukru we krwi, redukuje uczucie głodu, szczególnie na słodycze właśnie, hamuje proces przekształcania węglowodanów w tłuszcz oraz wspiera metabolizm tłuszczów. Kolejny produkt z programu C9 to Forever Fiber. Jest to błonnik rozpuszczalny w wodzie, który wspiera funkcjonowanie układu pokarmowego. I jakie mamy korzyści? Pomaga regulować pracę jelit, zapobiega zaparciom, wspiera uczucie sytości, redukując chęć podjadania, stabilizuje poziom cukru we krwi oraz przyspiesza eliminację toksyn z organizmu. I tutaj mamy aloes, który nam czyści, który tworzy taką pianę, to są saponiny właśnie pomiędzy tymi kosmkami jelitowymi. Natomiast błonnik działa tak jak taka szczotka, która wymiata wszystkie toksyny. Jak wygląda taki program C9? A więc mamy pierwsze 2 dni, butelka aloesu wypita, 4 porcje na dzień. Mamy suplementy podzielone na takie właśnie płatki, że bez problemu dzielimy to na śniadanie, na lunch i kolację. Mamy do tego oczywiście plan, jak to zrobić. Mamy jeden posiłek, właśnie koktajl, dlatego też widzicie, że nie jest to dieta taka, gdzie nie jemy. I mamy bardzo fajnie wszystko zaplanowane. I co jest bardzo istotne, żeby mieć osobę, która pomoże nam zindywidualizować na podstawie naszej aktywności w ciągu dnia, na podstawie tego, czy my mamy lekarstwa, sprawdzić, co kiedy najlepiej przyjmować. Od trzeciego dnia już włączamy posiłek zbilansowany, który też mamy przepisy, 600 kalorii. U mężczyzn często ta kaloryczność jest zwiększona, chociaż niekoniecznie. Mamy 2 razy koktajl, aloes już tylko jedna porcja, chociaż jest zalecana nawet większa, także warto też sobie, jeżeli są takie możliwości, dokupić jeszcze jedną butelkę aloesu. Im więcej tego aloesu, tym lepiej. Aloes robi naprawdę niesamowitą robotę. I tutaj mamy też właśnie wszystko podzielone, jak, co i kiedy. Możemy sobie na przykład wymienić, że robimy tak, że koktajl jest na śniadanie, na obiad, na kolację bierzemy zwykły posiłek, ewentualnie śniadanie, koktajl, posiłek, lunch i koktajl, kolacja. Też jest taka lista żywności dozwolonej i to jest przede wszystkim dla osób takich, które na przykład mają hipoglikemię, gdzie zaczyna się robić słabo, jak nie ma tej większej ilości jedzenia w ciągu dnia. Możemy zjeść sobie właśnie z takiej listy produktów dozwolonych cokolwiek. Dla osób takich, które nie mają problemów, warto wytrzymać te 2 dni bez tej żywności dozwolonej, bo od trzeciego dnia już nie ma problemu. Często jest też tak, że osoby mówią, że aż za dużo tego jedzenia, ale warto też Jeść tak, jak jest w programie, żeby też jakby nie rezygnować z jakichś posiłków, bo ten program jest właśnie tak zrobiony, aby działał jak najlepiej. I teraz produkty zakazane to przede wszystkim alkohol, kofeina, to wszelkie napoje gazowane oraz niegazowane napoje bez cukru. Żywność przetworzona, taka jak dania gotowe, konserwy, fast foody, produkty mleczne, czyli mleko, jogurty, masło, lody, dodatkowe cukry, zdrowe myślimy, ale warto je też pomijać, takie jak cukier z buraków, trzcinowy, syrop kukurydziany, syrop klonowy, miód. Tłuszcze. Unikamy wszystkiego, co jest częściowo utwardzane, olejów roślinnych, margaryny, tłuszcze trans, które są bardzo często ukryte w takich gotowych daniach lub żywności przetworzonej. Tłuste mięso. Zostawiamy sobie kurczaka, indyka czy rybę. I także unikamy produktów zbożowych, takich jak płatki, komosa ryżowa, makarony, pieczywo, płatki śniadaniowe. Przez te 9 dni myślę, że jest to do zrobienia. I takie praktyczne porady właśnie, żeby zastanowić się, kiedy ten program zrobić, przemyśleć, żeby sobie przygotować listę tych produktów, żeby też uniknąć takiego stresu, że nie wiemy co i jak, żeby mieć tam osobę, która nas poprowadzi, która już ma doświadczenie, żeby dać znać też osobom z rodziny, których mamy w swoim domu, że będziemy robić taki program. Być może niech zajmą się sami, żeby gotowali sobie obiady, chociaż bardzo fajnie można to połączyć, bo ja na przykład jak robiłam, to robiłam dla siebie na przykład kawałek kurczaka z dużą porcją warzyw i na przykład mojej córce do tego dałam jeszcze ryż czy makaron, także absolutnie nie ma żadnego problemu, nie musimy gotować dla każdej osoby oddzielnie. No i bardzo ważne jest to, żeby mieć taką grupę wsparcia, gdzie w przypadkach takich właśnie zwątpień, jeżeli mamy pytania, żeby mieć kogo zapytać i niech to będzie osoba, która już ma doświadczenie, która zrobiła już te programy, która prowadziła też inne osoby, która też dmuchnie nam troszeczkę w skrzydła, bo jak my zauważymy, że ktoś w nas wierzy, to w takich momentach, gdzie czujemy, że może nie damy rady, to to spowoduje, że pomyślimy, ktoś w nas wierzy, damy radę. I teraz nie warto czekać na taki idealny czas, bo ten czas idealny naprawdę nie istnieje. I też warto naprawdę stosować się do tego programu i starać się być pomiędzy osobami, które są pozytywne, które nie będą nas jeszcze jak gdyby dołować i mówić nam, co my tam jeszcze wymyślamy, co my robimy, będzie efekt jojo na pewno, że to nie działa. I nie należy czekać też na jakieś nie wiadomo jakie wydarzenie, bo zawsze coś jest pomiędzy, coś, co będzie nam chciało przeszkodzić, żeby zająć się tak naprawdę sobą.
No i teraz, czym różni się taka C9 od innych detoksów? A więc jest to przede wszystkim kompleksowe podejście do oczyszczania i zdrowia. C9 łączy detoks z wprowadzeniem zdrowych nawyków, takich jak odpowiednia suplementacja, zdrowe odżywianie, aktywność fizyczna. A natomiast większość detoksów koncentruje się wyłącznie na eliminacji toksyn, pomijając aspekty związane właśnie z odżywianiem i energią. Mamy tutaj też naukę zdrowych nawyków na przyszłość. Program C9 nie jest tylko krótkoterminowym rozwiązaniem, ale stanowi początek długofalowej zmiany stylu życia. Dzięki temu planowi właśnie, dzięki tej edukacji uczestników, dzięki uzyskaniu takiej świadomości zdrowego stylu życia, nabierania zdrowych nawyków, jesteśmy w stanie utrzymać te efekty. I też czasami jak zdarzy nam się, czy jedziemy na wakacje, czy są święta, czy idziemy gdzieś na imprezę, my wiemy później, jak wrócić na te dobre tory. I tu na zdjęciu mam mojego szwagra, Waldka, który robił ponad 2 lata temu ten program oczyszczający. To zdjęcie po prawej jest właśnie z tego roku. I tu widzicie, naprawdę nie ma efektu jojo, bo my zaczynamy myśleć, po co my ten program robimy i jak my możemy zmienić swoje życie po to, aby mieć kontrolę nad czym, co wkładamy tak naprawdę na talerz, a później <laughs> do naszych jelit. Ups. Jakie są jeszcze różnice? Przede wszystkim wysoka jakość produktów. Produkty wchodzące w skład C9 są naprawdę stworzone na bazie naturalnych składników, natomiast inne detoksy często opierają się na produktach syntetycznych lub jednoskładnikowych, które mogą być skuteczne i bezpieczne. Mniej skuteczne i bezpieczne. Mamy tu połączenie detoksu z redukcją wagi. C9 wspiera zarówno oczyszczanie organizmu, jak i spalanie tłuszczu, co rzadko jest łączone w jednym organizmie. Programie, przepraszam. Dzięki suplementacji i kontrolowanym kaloriom uczestnicy mogą zobaczyć widoczne efekty już po 9 dniach. I tutaj rzeczywiście na zdjęciu moja mama i efekt właśnie po tych 9 dniach. Zeszły obrzęki, poprawiły się wartości krwi. Po trzecim chyba oczyszczaniu, po otłuszczeniu wątroby nie było żadnego śladu w badaniu USG. Moja mama robiła pierwszy swój program oczyszczający tak naprawdę na swoje 70. urodziny. Teraz jest po 5. razie i fantastycznie się czuje. Kobieta z dużą energią i naprawdę z wolą działania. Nie bierze żadnych leków, także zawsze ją stawiam jako przykład.
I kolejne różnice. Brak głodówek. Tu wszyscy myślą, że to jest głodówka i naprawdę warto być na takim webinarze, żeby posłuchać, na czym ten program polega. W przeciwieństwie do wielu detoksów, które bazują na eliminacji niemal wszystkich pokarmów, tak jak na przykład detoksy sokowe, C9 pozwala spożywać odpowiednio zbilansowane posiłki oraz koktajle białkowe. To sprawia, że program jest łatwiejszy do utrzymania i mniej stresujący dla organizmu. Wszechstronne wsparcie organizmu C9 wspiera przede wszystkim detoks dzięki aloesowi i błonnikowi, energię dzięki suplementom takim jak Forever Therm oraz regenerację mięśni dzięki wysokiej jakości białku z Forever Light Ultra. I to też jest potwierdzone właśnie na takich badaniach analizy składu ciała, że naprawdę te mięśnie zostają na swoim poziomie. Schodzi tutaj często ta woda, która była w nadmiarze i tłuszcz. Inne programy detoksykacyjne często skupiają się na jednym aspekcie eliminacji toksyn, pomijając często wsparcie dla energii i mięśni. I tu mamy Ewkę na zdjęciu. Ewka i 6 miesięcy po pierwszym oczyszczaniu, całkiem inna kobieta. Tutaj brała sterydy, opuchnięta i cała woda zeszła i po prostu większa pewność siebie. Widzicie, jak może się poczuć kobieta właśnie wyglądająca w ten sposób. Jest to program krótki, ale intensywny. Trwa zaledwie 9 dni. Jest to taki właśnie idealne rozwiązanie dla osób, które chcą szybkich, ale bezpiecznych rezultatów. I dlatego też wiele ludzi rezygnuje z różnych innych detoksów, które trwają dłużej, które trwają miesiącami, które są bardzo skomplikowane, jadłospisy, często nieprzegadane tak naprawdę z klientami. Ci klienci muszą szukać produktów jakichś, z których nigdy nie jedli. Często jest tak, że muszą liczyć te kalorie, a ten program jest 9 dni i naprawdę ma niesamowite rezultaty i jest łatwy przede wszystkim do wdrożenia dzięki planowi, tak? C9 zawiera dokładny plan działania, który krok po kroku prowadzi uczestnika przez cały proces. W innych detoksach natomiast często brakuje tych jasno określonych zasad i to może być bardzo demotywujące i prowadzić do błędów. I tutaj na zdjęciu jest moja siostra, która robiła w bardzo ciężkim okresie swojego życia właśnie ten program oczyszczający, bo była rok po terapii onkologicznej. I tutaj widzicie bardzo duże obrzęki, miała także bóle kostne, które były objawem leczenia hormonalnego. I tutaj jest niecały miesiąc różnicy i zobaczcie na te nogi bez obrzęków, wyglądają jak po liposukcji czy po jakichś zabiegach wykonywanych u kosmetologa. Także bardzo polecam.
I dlaczego warto zrobić właśnie z nami? A to dlatego, że zyskujesz otoczenie ludzi, którzy wzajemnie się wspierają, motywują, dzielą efektami. W ciągu 5 lat przeprowadziliśmy przez program C9 około 4000 osób, także mamy doświadczenie. Grupa wsparcia, na której otrzymujesz codzienną dawkę motywacji, przykłady gotowych przepisów, propozycje treningów. Zyskujesz jeszcze codziennie wypracowane zdrowe wyniki, nawyki, otrzymujesz tipy, jak przez te 9 dni zadbać o siebie holistycznie. Budujemy fundament Twojej transformacji, dowiesz się, jak możesz kontynuować, aby dbanie o siebie nie było tylko właśnie okazjonalne, wtedy, kiedy dzieje się coś niepokojącego, ale zaczniesz robić C9, dlatego że chcesz, a nie musisz. Bo tak jak już wspomniałam, że czasami nie możemy znaleźć tego idealnego momentu, ale jeżeli zadzieje się z naszym organizmem coś, to ten moment po prostu będzie trzeba sobie znaleźć. Jak dołączyć do takiego wyzwania? Można w dwojaki sposób. Można kupić takie pudełko właśnie C9 u ambasadora firmy Forever i najlepiej zakupić taki program u osoby, u której możecie wejść właśnie do wspólnego wyzwania, która już robiła taki program, która może też Was poprowadzić, która rozwieje wszelkie wątpliwości, odpowie na pojawiające się pytania. I ten program z 15% rabatem kosztuje 552 zł, czyli około 61 zł na dzień. I teraz też warto się zastanowić, bo pierwsze pewnie myśl drogie, ale zastanówcie się, czy macie dietę pudełkową, jaki to jest koszt. Czy macie, nie wiem, jakieś obiady na mieście, jaki to jest koszt. I czy te obiady, czy ta dieta pudełkowa daje Wam tyle, ile może Wam dać ten program oczyszczający. Jeżeli pomyślimy, jeżeli wrócimy sobie do tych objawów, które są jak gdyby objawami zanieczyszczonych jelit. Inna opcja to zakup pakietu startowego firmy Forever, gdzie automatycznie stajecie się właścicielami międzynarodowego biznesu. I tutaj macie taki program C9 właśnie w tym pudełku. Macie dodatkowo kilkanaście produktów na bazie aloesu, produktów wielozadaniowych dla całej rodziny, które działają naprawdę na wiele różnych objawów, czy to problemy skórne, czy to cokolwiek, po prostu jak ktoś zaczyna stosować te produkty, to te produkty już zostają z nim. I macie tu też zniżkę 30% na zawsze. Dlatego też możecie wykorzystać też, kupując produkty dla Waszych najbliższych, dla tych osób, na których Wam zależy. Możecie kupować produkty jako prezent. Zamiast czekoladek czy butelki wina zanieść butelkę aloesu. Możecie też odsprzedawać po prostu produkty i zarabiać sobie pieniążki, tak aby mieć na własne produkty. I dziękuję dzisiaj już za uwagę. Jeśli podejmiesz z nami to wyzwanie, gwarantujemy Ci, że Twój poziom satysfakcji i zwiększenia poczucia własnej wartości będą coraz wyższe. I proszę odezwij się do osoby, która wysłała Ci ten webinar i do zobaczenia we wspólnej podróży do lepszego jutra. Jeszcze raz dziękuję za poświęcenie tego naprawdę bezcennego, wiem, czasu i mam nadzieję, że dałam taką wartość, którą wyniesiesz dla siebie. Jeżeli na ten moment myślisz, że program nie jest dla Ciebie, pomyśl o osobach, które masz obok. Być może będzie taka, która Ci za tą wiadomość podziękuje. Za chwilę też dostaniesz mailowo ten webinar i będzie można go po prostu przesłać dalej. Miłego wieczoru życzę i jeszcze raz dziękuję pięknie za to, że byłeś.